Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. E, odcinek, pytaliście kiedyś o e, odcinek właśnie z przyczepą do zbierania paczek. I ten odcinek będzie w dniu dzisiejszym. E, przyczepa jest zdemontowana, tak jak chyba wspomniałem. Już idę już.
Dobra.
Oj.
Jeszcze kawałek. Dobra, już kup.
Przyczepa jest zdemontowana ze względu na to, że wczoraj, w zeszłym roku podczas zbierania paczek e, jeden z prętów się ułamał. Przyczepa była prawie cała. Wygląda to w ten sposób. E, no i musieliśmy jakoś to rozkręcić. W związku z tym, że to wszystko stanęło, pręty się powyginały. Jedne bardziej, inne mniej. Część, tak jak widzicie tutaj, on jest wygięty w ten sposób, ten jest przegięty tutaj. Po prostu e, całe te koła napędowe, które są mm, tu z tyłu, oto te, te zamachy napędzają e, całą tą przyczepę. Zaraz, Nikodem, i ty będziesz nagrywał. E, one po prostu napędziły to mocniej, pogięły te pręty, więc żeby to wszystko, te paczki wyciągnąć, deski zostały w tych miejscach powykręcane, trzeba było te paczki na siłę wyrywać. Część oczywiście się rozleciały, część zostało w całości. No i przygoda z tą przyczepą w zeszłym roku się skończyła w połowie zbierania tych paczek. No a teraz przed tym sezonem trzeba po prostu to naszykować, więc, więc czas się zabrać do pracy. Oczywiście jesteśmy, na ratunek nam przyszedł nasz sąsiad, wymyślił technologię na zdjęcie tego, bo to wszystko było zacięte, nie dało się tego w żaden sposób wyciągnąć, więc, więc obmyślił plan, jak to zrobić. Wyciągnęliśmy, to są pocięte, znaczy pocięte, porozkręcane na mniejsze elementy, takie, żebyśmy mogli na stół i prostować poszczególne pręty, tak jak widzicie. No, no pogięte są niektóre elementy strasznie, inne mniej. Najgorsze jest to, że część z tych elementów nie będzie się dało wyprostować eee, i no, będą musiały pójść na e, utylizację. Problem jest taki, że tych przyczep już nie produkują i bardzo ciężko jest dostać e, te elementy, więc no, po prostu trzeba szukać po handlarzach. W Polsce te przyczepy, z tego co kojarzę, nie były sprzedawane. E, my ją kupowaliśmy od handlarza To było chyba z województwa pomorskiego. I on to sprowadza z zachodu, z Niemiec, Francji, z Belgii jeszcze, z tego co kojarzę, są te przyczepy sprowadzane. W tym momencie też już na polskim rynku zrobił się tego przesyt, no bo wiadomo, paczek raczej nikt nie robi. Najczęściej e, robią to koniarze. U nas e, paczki są ze względu na to, że mamy tą chlewnię tak jak e, widzieliście, one są używane tylko w tuczarni. E, no i do bel po prostu nie mielibyśmy technologii. E, zaczęliśmy to wciągać, z tym, że okazuje się, że wcale to nie jest takie proste, jakby się wydawało. E, od samego początku pierwszą tą część, e, czyli końcówka, która tutaj idzie, ona teraz jest z tamtej strony, zanim <clears throat> ją wciągniemy na te zęby, zanim ona sama wejdzie na tą zęby, to trzeba ją wciągnąć, żeby to było w miarę naciągnięte, a nie chodziło całkowicie luźno, aczkolwiek luzu trochę też powinno mieć, bo tutaj chodzą napinacze, więc to się będzie dalej napinało samo. Wczoraj wciągane to było za pomocą takiej korby. Dziś technologicznie już ruszyliśmy do przodu. Władimirec nam pomaga i, i z tym idzie trochę szybciej, no ale trzeba uważać przy, mm, przy zakładaniu tego, no bo tak, tutaj mamy te kółeczka z dwóch stron. E, One muszą wejść w ten profil e, i już się sunąć po tym profilu, więc to jest, więc to jest dość ciężkie. Nie wspomniałem jeszcze, ile na tą przyczepę wchodzi. Tutaj wchodzi około stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu e, paczek. Najlepiej jest skorzystać... Nikodem, zaraz nagrasz, dobrze? E, najlepiej jest e, korzystać z tych paczek po polskiej prasie lub paczek po prostu wyższych. Jak wcześniej mieliśmy prasę Welgerkę, ona robiła dość niskie paski, więc te, te paczki w trakcie przesuwania się, a właściwie już wysuwania się na samej górze, potrafiły się zapchać ze względu na to, że weszły dwie w jedno miejsce, tam jest dość dużo miejsca i nam stawały, paczki się rozrywały i tak dalej. Przy polskiej prasie to się nie dzieje, równo te paczki wychodzą i wypychają. Są w stanie podać, myślę, że przyczepa ma sama ze, ze trzy metry, to do czterech i pół metra bez problemu ta przyczepa podaje i na taką wysokość jest w stanie wysypać. To jest naprawdę bardzo dużo. W zależności od obrotów kręci się całe urządzenie i można bezpiecznie i bez problemu te paczki wysypywać. Przy wolnych obrotach trzy osoby W zupełności wystarczają, żeby odbierać od tej przyczepy, jak nie trzeba gdzieś daleko nosić.
Tak, ja, Artur.
Dobra, niestety z tym prostowaniem to nie jest tak prosto, jakby się chciało. Prosto to jest o tutaj.
O.
Każdy element, żeby wyprostować, jest odkręcony i dopiero wtedy można cokolwiek z tym zrobić.
Artur, przytrzymaj tu. O, popatrz.
Zaraz wam Dariusz pokaże, jak to się prostuje. Oczywiście kluczy nie dali w zestawie, jak kupowaliśmy przyczepę do prostowania. W sumie nikt nie wiedział, że takie rzeczy mogą się stać. No ale, ale inżynier dorobił i są. Z tej strony już to wciągnęliśmy. Niestety, tak jak mówiłem, trzeba tego pilnować, żeby to, żeby to było, tak jak mówię, naciągnięte. Niestety to też do końca nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. No ale prawdopodobnie tu na tych sprzęgłach te śruby trzeba będzie poluzować. Tu są takie sprzęgła porobione specjalne i na tych sprzęgłach być może to się uda przesunąć i, i naciągniemy wtedy to. Założenie na ten moment jest takie, że załóżmy to, a później będziemy się martwić, e, czy będziemy musieli to naciągać, czy nie. E, Mam nadzieję, że wyjdzie to po prostu dobrze. I tyle. Dobra, trochę deszcze nam przeszkodziły, bo tak to by był film już w niedzielę, a niestety jest z opóźnieniem. E, ponaciągane jest, pozakładane. E, przyczepa jest, że tak powiem, skończona i e, niemalże zrobiona. Jeszcze trzeba tam e, sprzęgła na e, tym wałku ponaciągać e, i podociskać. Podbierak jest założony. Trochę wytłumaczyć wam, jak ta maszyna działa, jakiej mocy urządzenia potrzebuje. Generalnie nawet trzydziestka by sobie z tym poradziła, czyli ciągnik, który... Zaraz będziesz Nikodem i ty nagrywał. Generalnie wystarczy tutaj ciągnik około trzydziestu koni. Wymagane by było przy tym, żeby to robić jednak na jakiejś płaskiej, płaskim polu, bez górek, bez niczego, no bo ten traktor wtedy sobie z tym nie poradzi. Podbierakiem wchodzi ta paczka do góry, o do tego miejsca. Gdy przechodzi, to się przegina w tą stronę i uruchamia e, na chwilę tylko e, tą całą taśmę i rolkę. E, po jej uruchomieniu, gdy już paczka przesunie się poza e, tutaj ten ten znacznik, on się cofa i cała taśma się zatrzymuje. Dopiero przy wywalaniu i przy, przy wywożeniu tych paczek już na górę one się uruchamia. Paczka wchodzi jedna za drugą, całą kolej. Nie ma nigdzie pustych przestrzeni. Zdarza się, że czasem e, tutaj ten mechanizm się przytnie, ale generalnie e, większych problemów z tym nie ma. Na pole, no niestety nie mogę powiedzieć, że jedna osoba może tylko pojechać. E, wypadałoby, żeby były dwie. Czasem po prasie te paczki gdzieś e, się przewrócą na bok. Jeśli jest stojąca, to ok, jeszcze w tym chwytaku ona się zmieści. Ale jeśli mamy tą paczkę przewróconą na bok, trzeba wyjść z traktoru, ją poprawić, lub jeśli jest ta jeszcze jedna osoba, to, to można ją, jedna osoba tam poprawia te paczki, druga osoba jeździ traktorem. No na pewno jest dużo szybciej i dużo wygodniej niż w tradycyjny sposób, czyli widłami na górę. Mniej człowiek jest po całym dniu styrany i zmęczony. I to będzie tyle. Dalszy e, ciąg z tej przyczepy to już będzie e, w żniwa, jak będziemy zwozić słomę, a tymczasem pozdrawiam Was wszystkich. Cześć, rolnik z Doliny Świdra.